Jezus, to są słowa, kiedy Jezus jest już z uczniami, prawie, prawie końcówka Jego służby. To jest chwilę przed ukrzyżowaniem. Te rozdziały, zresztą dzisiaj, ma, yy, dzisiaj Mikołaj czytał fragment też z dwunastego rozdziału, to jest właściwie ciągiem się dzieją pewne rzeczy. Szesnasty rozdział, Jezus mówi o Duchu Świętym. I słuchajcie, od siódmego. Lecz ja mówię wam prawdę. Lepiej dla was, abym ja odszedł, bo jeśli nie odejdę, opiekun do was nie przyjdzie. Natomiast jeśli odejdę, poślę go do was. A on, gdy przyjdzie, wykaże, że świat jest w błędzie co do grzechu, sprawiedliwości i sądu. Co do grzechu, gdyż nie wierzą we mnie. Co do sprawiedliwości, gdyż odchodzę do Ojca i już mnie nie zobaczycie. A co do sądu, gdyż na władcę tego świata już zapadł wyrok. Mam wam jeszcze wiele do powiedzenia, ale teraz nie jesteście w stanie tego przyjąć. Jednak gdy przyjdzie On, Duch Prawdy, wprowadzi was we wszelką prawdę, ponieważ nie będzie mówił sam od siebie, lecz powie o wszystkim, co usłyszy, powiadomi wam o tym, co ma nadejść. Nie wiem, czy kiedykolwiek myśleliście o tych słowach, którymi Jezus zaczyna tą, tą informację. Ja mówię, lepiej dla was, abym ja odszedł, bo jeśli nie odejdę, opiekun do was nie przyjdzie, natomiast jeśli odejdę, poślę go do was. Co Jezus tutaj mówi? Co Jezus ma tutaj na myśli? Lepiej dla was, jeśli odejdę. Wiecie, odsuwając jakieś wielkie teologiczne rozkminy, co tutaj, co tutaj jest, w taki najprostszy sposób. Jezus mówi tutaj tak. Dla waszego dobra, dla waszego rozwoju, dla waszego, dla, dla, po to, żebyście mogli żyć w pełni, po to, żebyście mogli poznać mnie lepiej, to jest ciekawe, poznać mnie lepiej, jest lepiej, żebym ja odszedł, a przyszedł Duch Święty. Rozumiecie, rozumiecie, co tutaj Jezus mówi? Trochę jakby powiedział, no, chrześcijaństwo to naśladowanie Jezusa, amen? Tak? W, w, jakby w grubszej, z grubsza, tak? Chrześcijaństwo polega na tym, żeby być coraz bardziej i bardziej jak Jezus. Tak, w jednym zdaniu, jakby można było powiedzieć. Jakby da się taką definicję ukuć, nie? Czyli generalnie patrząc na to, co Jezus powiedział, Jezus mówi tak. Jeśli chcecie być jak Jezus, to lepiej, żebym ja, Jezus, odszedł, a przyszedł Duch Święty. Dlaczego? Dlaczego Jezus mówi, że lepiej dla nich, żeby On odszedł, a przyszedł Duch Święty? Dlatego, że Jezus w ciele miał ludzkie ograniczenia. Żeby wziąć człowieka do miejsca, do którego jest przeznaczony, prze, e, e, przeznaczony, nie wystarczy człowieka. I oczywiście Jezus był też Bogiem, ale był ograniczony, choćby nie był wszędzie, nie był wszędzie obecny. Tak? Duch Święty jest.
Nie był z, zawsze z uczniami. Odchodził się modlić. Rozumiecie? Miał ograniczenia ludzkie. I on był ich świadomy i w swojej pokorze powiedział, że lepiej, żebym ja, doskonały Syn Boży w ciele, żebym ja odszedł, a przyszedł Duch Święty. A my czasami oczekujemy od człowieka, że zaprowadzi nas w miejsce wzrostu duchowego. Od człowieka, który nie jest doskonały. Rozumiecie? Mamy czasami obraz naszego życia duchowego, jakby ono było oparte o to, jak dobre kazanie usłyszę i jak bardzo mnie ktoś zainspiruje. Słuchajcie, ja już wielokrotnie stawałem tutaj w tym miejscu i myślałem sobie, ja naprawdę już nie mam pomysłu, jak mógłbym zainspirować. I ja nie muszę mieć pomysłu. Nikt tutaj nie musi mieć pomysłu. Twój lider twojej grupy domowej, twój lider w twojej grupie młodzieżowej, on nie musi mieć pomysłu, jak ciebie zabrać z miejsca A do miejsca B, bo to Duch Święty zabiera cię z miejsca A do miejsca B. To Duch Święty. I jest napisane, że to Duch Święty przypomni tobie o wszystkim. On objawi ci Jezusa. On będzie, on ma moc, żeby zmieniać twoje życie. On ma moc, żebyś mógł się budować. To jest rola Ducha Świętego. I my czasami przypisujemy ludziom kompetencje, których oni nie mają. Kompetencje możliwości, sprawczość, której człowiek nie ma i nie będzie mieć. I jesteś zraniony, dlatego że twoje życie jest takie, a być może szukasz nie tam, gdzie trzeba, a być może masz zbyt duże oczekiwania. Być może wydaje ci się, że wystarczy wskoczyć raz w tygodniu na dwie godziny w, nie wiem, do kościoła, czy na jakąś grupę, czy coś tam i to załatwi temat. Nie załatwi. Nie załatwi, skoro uczniowie, którzy byli w stałej relacji z Jezusem, z Jezusem w ciele, z doskonałym człowiekiem, bez grzechu, ale z ludzkimi ograniczeniami. Jeśli oni potrafili się tak jakby potykać, jeśli niektórzy z nich skończyli w zły sposób, jeśli oni nie rozumieli, jeśli oni popełniali błędy, kluczyli, błądzili, to co dopiero my? Jeśli mamy niedoskonałych liderów, jeśli mamy niedoskonałych przyjaciół, jeśli mamy niedoskonałe rodziny, jednym z największych źródeł twojego rozczarowania, twojego zawodu drugim człowiekiem może być to, że przypisujesz ludziom sprawczość, przypisujesz ludziom możliwości, których oni nie mają. Nikt nie uzdrowi twojego życia duchowego. Nikt tego nie zrobi, bo to się dzieje między tobą a Duchem Świętym. Tylko i wyłącznie. Między tobą a Duchem Świętym. To jest miejsce, w którym się budujemy. To jest miejsce, w którym się karmimy. To jest miejsce, w którym się rozwijamy. I okej, dobrze, jeśli przychodzimy do kościoła i możemy usłyszeć coś, co nas zainspiruje. Coś, co nas zbuduje, w sensie, co da jakby impuls do tego, żebyśmy chcieli pracować dalej. Gdzie? W relacji z Duchem Świętym.
Zastanów się dzisiaj, czy część twoich zranień, część twojego rozczarowania nie wynika z tego, że przypisujesz ludziom nie takie kompetencje. Czasami ludzie, którzy stoją w miejscach jakiegoś wpływu, oni sami sobie przypisują te kompetencje. I to, się, to jest sto procent zgody. Nie powinni, to jest sto procent zgody. Wchodzimy czasami w nie swoje buty, to jest absolutnie tak jest. Ale znowu, dzisiaj rozmawiamy o tym, jak chronić swoje serce. Niedawno mieliśmy wysyp obietnic. To znaczy, wiecie, wybory mamy, nie? Za, za tydzień drugą turę. I generalnie podczas tych całych, podczas tych niekończących się debat, jakichś tam, nie wiem, prezentacji, spotkań, bla, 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 po prostu wszyscy obiecywali wszystko, nie? Generalnie wszyscy od prawa do lewa, wszyscy obiecują wszystko. I wiecie, co jest najśmieszniejsze w tym wszystkim? Że większość z tych kandydatów obiecywała rzeczy, których prezydent nie może. Nie wiem, nie wiem na ile śledzicie, ale większość kandydatów obiecuje rzeczy, których prezydent w ogóle nie ma w polskim systemie prawnym, nie ma do nich kompetencji. On ich nie może zrobić. Po prostu. Wiecie, to trochę jak gdzieś się pojawił taki już prześmiewczy, że zbudujemy sześć elektrowni atomowych do końca roku, nie? To, to dokładnie większość tych obietnic ma taką wa- wartość. Po prostu. Są pewne możliwości, które ma prezydent, a są możliwości, których nie ma. I wiecie, o ile oni mają interes w tym, żeby obiecywać rzeczy, których nie mogą spełnić, bo to może spowodować, że będą mieli większe poparcie, o tyle my ludzie nie powinniśmy oczekiwać od nich spełnienia obietnic, bo jesteśmy mądrzy, bo wiemy, że oni nie są w stanie ich spełnić. Po prostu. Oni nie mają do tego żadnych kompetencji. Jest coś takiego jak prerogatywa prezydencka. Możecie wygooglować. Jeśli to się nie mieści, to to jest bzdura. Po prostu. I teraz słuchajcie, weźmy tą mądrość, przenieśmy do naszego życia duchowego. Nie oczekujmy od ludzi tego, że będą robić coś w naszym życiu, do czego nie mają w ogóle kompetencji. Oni nie mogą tego zrobić. Człowiek nie weźmie odpowiedzialności za twoje życie duchowe. Człowiek nie zbuduje twojego życia duchowego. Człowiek nie zbuduje twojej relacji z Bogiem. Człowiek nie zbuduje twojej dyscypliny. Drugi człowiek. To się dzieje w twoim życiu. To się dzieje mocą Ducha Świętego i relacją, a jaką z Nim masz. Jesteśmy osobiście odpowiedzialni za nasze życie duchowe, za jego rozwój, naszą relację z Bogiem i ogólny stan naszego chrześcijaństwa. Chcę już kończyć. <laughs> Ja nie do końca rozumiem dzisiaj te cyfry, przepraszam. Ale mm, słuchajcie, y, mieliśmy nie, nie tak dawno taki wyjazd ze znajomymi, y, gdzie siedzieliśmy późno wieczorem i, i właśnie była taka rozmowa o tym, jak ludzie są rozczarowani kościołami, do których chodzą.
I, i, i to, co z tego wybrzmiewało, to właśnie takie, takie przeniesienie odpowiedzialności czasami. Że no ja jestem w złym miejscu duchowo, bo no właśnie, no bo tutaj nie jest tak, jak powinno być. Bo tam nie jest tak, jak powinno być. I to, to były ludzie z różnych stron. Ja marzę o tym, żebyśmy zaczęli w tej naszej dojrzałości duchowej brać odpowiedzialność za nasze życie. Im wcześniej się nauczymy, że to my jesteśmy odpowiedzialni za nasze życie, tym będzie nam łatwiej, tym będzie nam lepiej. I tu przechodzimy do trzeciej rzeczy, i to już przeskoczymy, zaraz będziemy się modlić. Na trzecia, trzecia myśl, w jaki sposób to, to, to nasze te zranienia, to rozczarowanie i, i możemy w jakiś sposób minimalizować w naszym życiu i strzec swojego serca, zaprzyjaźnij się z Duchem Świętym. <laughs> Zaprzyjaźnij się z Duchem Świętym. Brzmi łatwo, nie? Ale generalnie powinniśmy zacząć przenosić, i to jest, to jest dojrzałość, kiedy przenosimy ciężar naszego chrześcijaństwa z karmienia się i inspirowania przez człowieka, nawet najbardziej natchnionego, na codzienne turbodoładowanie przez relację z Duchem Świętym. To jest dojrzałość. To jest wchodzenie w dojrzałość, kiedy coraz mniej zależy od tego, czy tutaj ktoś zrobi potrójnego aksla, czy tulupa i wiecie, jakiś show i światła i dymy zagrają i będzie najlepsze uwielbienie, a coraz bardziej zależy od tego, czy rano usiądę, otworzę Biblię i powiem: Duchu Święty, potrzebuję Ciebie. To jest dojrzałość. To jest branie odpowiedzialności za swoje życie. To jest coś, do czego Bóg nas zaprasza. Ja nie będę winił wszystkich dookoła za to, gdzie jestem, za to, czego nie ma w moim życiu, a co jest, jeśli ja sam nie zadbam o to, żeby być blisko Boga. I czwarta myśl. I to jest trochę do, to jest trochę do, trochę do osób, które budują Kościół w sensie takim też strukturalnym, w sensie do liderów, ale też do nas wszystkich. Budujmy Kościół ojców, a nie superbohaterów. Budujmy Kościół ojców, a nie superbohaterów. Wiecie, jaka jest różnica? Różnica jest taka, że mm, superbohaterowie to są ludzie, którzy mają za nas coś zrobić, którzy mają nas uratować z opresji, którzy mają rozwiązać nasze problemy, których na koniec oklas- będziemy oklaskiwać i koniec jakby historii. Ale to nie działa w Kościele. To właśnie te oczekiwania, że będziemy mieli superbohaterów, powodują, że jesteśmy często zranieni, rozczarowani i nasze oczekiwania nie są spełniane. Co innego jest, kiedy mamy ojców. I teraz myślisz sobie, no ej, halo, ale ja dopiero zaczynam moje życie chrześcijańskie. To może ci powiem, jak być ojcem, a ty mi powiesz, czy jest to dla ciebie, a czy nie. Jak być ojcem? Budować relacje z tymi, którzy są na początku, gdzieś bardziej na początku niż ja.
wcześniej w drodze z Jezusem, tak? Dzieląc z nimi swoje serce, dając czas, okazując miłość, wspierając i dając przykład. Co o tym myślisz? Co o tym myślisz? Czy to jest dla ciebie? Budować relacje z tymi, którzy są wcześniej w drodze z Jezusem, którzy być może zaczynają. Dzieląc z nimi serce, okazując miłość, ofiarowując swój czas, wspierając i dając przykład. I wiecie, zaczynałem taką historią z tego, z tego mojego obozu. Pomyślałem sobie, że mm, to był taki dobry przykład tego, co się dzieje, kiedy ojców nie ma. Ja byłem taką ofiarą tego, że ojców nie było. Kiedy ojców nie ma, ludzie muszą wchodzić w role, do których nie są powołani. To często zdarza się w rodzinach, prawda? Kiedy nie ma ojca i najstarsze dziecko, najstarszy syn czasami musi w pewnych dziedzinach być ojcem. To jest scenariusz bardzo znany. Tylko problem polega na tym, że w to ojcostwo wchodzi z mnóstwem braków, deficytów, dysfunkcji. I to później wychodzi. Też powołuje, powoduje kolejne zranienia. Kościół nie ma być takim miejscem z definicji. Kościół ma być miejscem, gdzie są ojcowie. I, ojco... I czasami właśnie mylimy to. Wydaje nam się, że ojcowie to są ci tutaj z przodu. Nie. My dla siebie nawzajem mamy być ojcami. Oczywiście to zabiera jakiś czas, ale mogli, gdybyśmy zaczęli od tego, że zaczniemy rozglądać się na tych, którzy są koło nas. Brać odpowiedzialność za swoje życie, ale brać też odpowiedzialność za życie ludzi, którzy są wokół. Za tych, którzy być może są trochę wcześniej w tej drodze z Jezusem, którzy jeszcze nie wszystko rozumieją, którzy być może zmagają się z rzeczami, z którymi my już się nie zmagamy, bo dzięki Bożej łasce, nie wiem, zostaliśmy z nich wyciągnięci albo je przepracowaliśmy. Być może nie mam, nie wiem, nie, nie jestem w stanie powiedzieć jakiegoś super kazania, które kogoś zmiecie. Nie musisz, ja też nie muszę, jakoś żyję. A, ale być może jestem w stanie poświęcić mu czas. Być może jestem w stanie usiąść z kimś i powiedzieć, słuchaj, ja też byłem w tym miejscu. Jeśli chcesz, to ci powiem, jak z tego miejsca się wydostałem. Powodem zranień w naszym życiu często jest to, że mamy błędne oczekiwania wobec ludzi. I wydaje nam się też, że Kościół to jest relacja głównie jakaś taka pionowa. Ktoś jest z przodu, ktoś jest z tyłu, ktoś jest wyżej, ktoś jest niżej. Kościół przede wszystkim jest relacją poziomą. W sensie, jeśli chodzi o takie codzienne funkcjonowanie, nie mówię o relacji z Bogiem, ale jeśli chodzi o relacje międzyludzkie, Kościół jest relacją taką poziomą. To znaczy, że my jesteśmy dla siebie nawzajem.
Że my bierzemy odpowiedzialność najpierw za swoje życie, ale później za życie kogoś, kto jest obok. Nie tworzymy sobie superbohaterów, nie tworzymy, nie budujemy im pomników, ale patrzymy na siebie nawzajem i zastanawiamy się, jak możemy pomóc, jak możemy kogoś wesprzeć, jak możemy go zabrać z miejsca, w którym jest, zainspirować go do tego, żeby też szukał Boga bardziej, żeby może podzielić się z nim jakimś swoim doświadczeniem tego, w jaki sposób my znaleźliśmy coś, czego on dzisiaj nie ma. I chciałbym dzisiaj się modlić um, w takich dwóch tematach. Chciałbym się modlić najpierw z osobami, które dzisiaj są zranione przez innych ludzi. Powiedziałem to, myślę, że parę razy, więc, więc powtórzę jeszcze raz. Nikt nie odbiera ci prawa do tego, żeby czuć się zranionym, czuć bólu, czuć tych emocji. To jest, to jest normalne i to jest, to jest okej. Tylko pytanie jest, skąd, dokąd z tego miejsca wyjdziesz? Jeśli to jest coś, co paraliżuje twoje życie, jeśli jakieś rozczarowanie tym, co zrobili inni ludzie, jeśli jakieś um, niespełnione oczekiwanie powoduje, że czujesz, że jesteś w miejscu, gdzieś tam nie idzie twoje życie do przodu, albo wręcz czujesz, jak twoje życie się kurczy, jak twoje życie się gdzieś tam rozpada, jak um, ten ból wcale nie znika, a to to jest miejsce, w którym być może potrzebujesz modlitwy, żeby to po prostu rozwiązać. A, żeby to rozwiązać, żeby z tobą stanąć, um, żeby zamknąć pewne rzeczy w twoim życiu, żebyś mógł iść dalej. I to będzie pierwsza modlitwa. Będę chciał się, żeby są tutaj liderzy, są liderzy też z konferencji, są starsi zboru. Chcielibyśmy się modlić z osobami, które dzisiaj czują po prostu ból, czują zranienie, rozczarowanie ludźmi. Ludźmi. Nie będziemy dzisiaj tutaj analizować, czy to jest słuszne, czy niesłuszne. To nie jest to miejsce i ten czas. Chcemy się z tobą modlić i żebyś mógł pójść dalej. Po prostu. To będzie pierwsza modlitwa, zaraz was poproszę, a druga modlitwa, będę chciał się modlić z tymi, którzy chcą pójść tą drogą dojrzałości, brania odpowiedzialności za siebie i za innych. Taka to będzie prosta modlitwa. Boże, po prostu chcę wziąć odpowiedzialność za swoje życie, nazwać to, że ja jestem odpowiedzialny za relację z Tobą, Duchu Święty. I chcę, żeby relacja z Tobą uzdolniła mnie do tego, żeby móc też nieść brzemiona innych, żeby móc pomagać tym, którzy są wcześniej, żeby móc dorastać do takiej roli ojca, roli matki, kogoś, kto będzie wzorem, kogoś, kto będzie wspierał, kogoś, kto będzie prowadził tych, którzy są jeszcze wcześniej w drodze z Jezusem. Więc to są te dwie modlitwy. Słuchajcie, będziemy pewnie za chwilę, też przyjdzie zespół, mam nadzieję, będziemy trwali w takiej modlitwie. Zapraszam was, jeśli jesteście w takim miejscu um, gdzieś tego zranienia, to będziemy się teraz modlić, jeśli nie, możecie po prostu uwielbiać, a później będziemy jeszcze tą, prowadzić tą drugą modlitwę.
Jeśli ktoś